Towarzysze, więc dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Jest to chińska bajka w takim stylu manga, siedmioodcinkowa bajka nazywająca się Wódz, The Leader, Wożdż, właśnie poświęcona Karolowi Marksowi, więc jest to tutaj na kanale Komrad Anime. Tu jest odcinek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. No i tutaj wybrałem kilka takich fragmentów, jak widzicie.
卡尔·marks 上台发表毕业演讲。
是吗？
对啊。
是来。
Więc tutaj jest właśnie fragment, jak to przemawia młody Marks, później ten Marks się starzeje. Tutaj jest fragment, jak to właśnie zamykają nową gazetę reńską.
新主义开始吧。
鲍威尔那些人自命不凡，以为
Tutaj jest rozmowa młodego Marksa z młodym Engelsem. No i tutaj jest z kolei moment, kiedy właśnie jest napisano manifest komunistyczny.
是同样不可避免的。共产党人可以把自己的理论概括。
No i tak można kontynuować. Tu już jest troszkę starszy Marks, który z kolei...
木西，别说话。
Starszy Marks ma tutaj stare dziecko, umierające dziecko. Tu już jest Marks, no, takiego, jakiego bardziej znamy. No i na końcu tutaj sobie Marks rozmawia właśnie z Engelsem, usiadają i mówią tam o kapitale. No, jednym słowem mamy do czynienia z 7 odcinkami, każdy po 20 minut. Jest to 140 minut animacji. No i ze względu tutaj na chiński język, który jest no dość utrudnia zrozumienie tej treści, mam taki apel do Was, towarzysze, więc A. Należy to wszystkie te 7 odcinków przetłumaczyć na język polski, jest to tutaj są napisy, a B. Możemy zrobić tutaj dubbing nagrać, a więc no tak, żeby nie był to tylko jeden głos, ale kilka różnych głosów. Więc jest to profesjonalna produkcja. No ale to, co my mamy zrobić, to przetłumaczyć i podłożyć głos i w ten sposób popularyzować biografię Karola Marksa, Towarzysze chińscy wykonali kawał dobrej pracy, więc nic, tylko musimy skorzystać i przetłumaczyć to na język polski, więc w tym miejscu apeluję do wszystkich o pomoc. Pomoc przede wszystkim w tłumaczeniu, a później o zgłaszanie się tutaj o to, o podkładanie głosu. No ja ze swojej strony deklaruję, że sam będę tutaj udzielał głos Marksowi, ale są jeszcze do obsadzenia inne role, jest Engels i pozostali. Pozdrowienia, towarzysze.